Cześć! Dzisiaj mam dla Was szybki przepis na makaron. Możecie użyć do tego przepisu makaronu na przykład z ciecierzycy lub z fasoli. Ja użyję makaronu kukurydzianego. To będzie makaron w sosie. Możecie też użyć makaronu spaghetti albo linguini w sosie z nerkowców. Namoczyłam sobie wcześniej trzy czwarte szklanki nerkowców. Wsypię je do blendera. Oczywiście najlepiej, jeśli to będą surowe nerkowce. Tutaj mam około pół łyżeczki czarnego pieprzu, pół łyżeczki soli i dwie łyżki płatków drożdżowych. Do tego sok z cytryny, na początek jedna łyżeczka i woda. Też nie za dużo wody od razu, żeby sos nie był za rzadki. Ja wleję tyle, żeby nerkowce były zalane. Wyszła praktycznie cała szklanka. Mielę teraz masę na gładki sos. Spróbuję, czy jest dobrze doprawiony. Bardzo fajnie pachnie. Słodkawy od nerkowców, ale jednocześnie lekko kwaśny od soku z cytryny, ale brakuje mu jeszcze trochę soli. Dosypię jeszcze pół łyżeczki soli. Myślę, że tyle mu wystarczy. Teraz ugotuję makaron. Gładki, kremowy, ale dosyć rzadki sosik. Jeśli lubicie, możecie też dodać do niego ząbek czosnku. Super, teraz czuć ten pieprz w nim, właśnie o to chodzi. Zamiast soli możecie też użyć na przykład pasty miso. Do wrzątku wrzucam makaron. Woda na makaron została wcześniej osolona. Powiem Wam szczerze, że te kukurydziane makarony zawsze mnie zadziwiają. Kiedyś mi się zdarzyło, że rozgotował się cały. Po prostu została sama woda jakby z rozgotowaną kukurydzą. Ja sobie trochę wody z gotowania odleję, bo może się przydać do rozcieńczenia jeszcze później. I przecedzę makaron. Makaron odcedzony. Doleję do niego teraz sos. Nawet go trochę za dużo jak dla mnie. Jest to porcja na większą liczbę osób. Można go jeszcze na chwilę włączyć. Nie wygląda on może zbyt specjalnie, ale smakuje przepysznie. Można oczywiście do niego różnego rodzaju dodatki dodać. Ja ten makaron przepłukałam, dlatego go podgrzewam. Niestety kukurydziany makaron lubi się sklejać. Podczas podgrzewania sos jeszcze trochę zgęstniał. Zdecydowanie lepiej by się prezentował ze spaghetti, ale smaku mu to nie odejmuje. Niestety taka uroda tego makaronu, że się łamie. Kremowy, pyszny, lekko pieprzny, szybki do przygotowania. Czego chcieć więcej? Oczywiście można go jeszcze ozdobić, posypać go wegańskim parmezanem albo startymi orzechami. Wspaniały obiad. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Jeśli nie chce Wam się gotować, zawsze możecie zamówić mój roślinny, wegański catering.
W tym tygodniu, a dokładnie jutro, będzie ostatnia, przez jakiś czas ostatnia wysyłka zestawów postnych, więc jeśli jesteście jeszcze na poście, to się pośpieszcie. Być może zestawy postne wrócą jeszcze w marcu, ale nie mogę Wam tego obiecać. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!